Paramaxil, my rozumiemy, że ty lubisz wydawać pieniądze, rozbijać się samochodami drogimi, dobre jakieś imprezki robić, a to wszystko kosztuje. I na lodziarnię zabrakło ci pieniędzy. Od czego są youtuberzy? Na YouTubie niejaki Mateusz Spysinski, niby prostak, przygłup taki, proszę państwa, plotkarz, a tym razem wpadł na genialny pomysł, żeby zakładać konta pomocy dla Ukraińców. On chyba założył. Paramaxil, ty nie oszukujesz, zakładasz takie konto, bo ty rzeczywiście chcesz pomóc tym Ukraińcom założyć tą lodziarnię, bo lubisz robić lody. Żeby ci ludzie mieli co do pyska włożyć albo tobie włożyć. <laughs> No tak to jest. Konto zakładasz, w ciągu tygodnia możesz stać się milionerem. Wiecie, ile ludzi się wzbogaciło? No, więc brawo dla tego, jak jemu tam, Mateusza Spysińskiego. Nara.